Cześć, witam w swoim kanale. Jak widzicie, sezon truskawkowy w pełni. Spójrzcie, ile jest truskawek na jednym krzaku. Trochę było już zerwanych. A w tym filmie chcę Wam pokazać, jak powiedzieć, jak zadbać właśnie o takie truskawki, które teraz zaczynają owocować. Już się czerwienią, już były dwa razy zrywane. Jaki nawóz teraz zastosować, żeby te truskawki jak najlepiej dojrzały, jak najlepiej dorosły. Spójrzcie, teraz pomimo tego, że na wiosnę była robione przecięcie truskawki, krzaki się, to jest jeden krzak, tu jest drugi, tam jest trzeci, tu jest czwarty, tam jest piąty, szósty taki trochę słabszy, bo tutaj rabarbar rośnie, ale pięknie plonują. Spójrzcie, tu jest tyle małych truskaweczek, tu jest na kolejnej tyle. O, tu jest z kolejnej. No i trzeba teraz się postarać, żeby to wszystko nam ładnie dojrzało. I ja proponuję Wam to, co sam zrobiłem, czyli zastosować nawóz ze skórek banana. Wiem, że ten nawóz jest atakowany z każdej strony, no ale według mnie jest to najlepszy nawóz na dojrzewające owoce, szczególnie na dojrzewające truskawki. Zawarte po prostu w tym nawozie składniki pokarmowe spowodują, że te wszystkie truskawki ładnie dojrzeją, ładnie wyrosną. O, spójrzcie, nawet jedna została. Może nie za duża, ale takich jest kilkadziesiąt na krzaku. I właśnie takie oto truskaweczki mi dojrzewają. Dodatkowo, co można zrobić, ale nie jak macie takie truskawki małe, tylko jak już macie takie większe, ale zielone, to możecie przerzedzić nieco liście. Teraz jeszcze nie jest czas na to robić, ponieważ dużo jest małych, ale jak będzie ich więcej, takich już wielkościowo, można oberwać nieco liście, żeby te truskawki miały jak najwięcej słońca. Od słońca również truskawka czerwienieje, dojrzewa i lepiej plonuje.
Spójrzcie, jak jest truskawka w cieniu, to jest taka mniejsza, a po przerwaniu te truskawki rosną o wiele lepiej. Takie nawożenie w połączeniu z nawożeniem, które wykonałem na wiosnę, które też Wam pokazywałem, zagwarantuje Wam ładne plony. Ta odmiana ma akurat przeważnie takie. Spójrzcie, tutaj jest też takie. Troszkę większa, troszkę mniejsza. No ale nawóz ze skórek banana zawiera dużo fosforu, potasu, czyli tych pierwiastków, które właśnie powodują szybsze dojrzewanie i lepsze dojrzewanie truskawek. Tak więc mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania. No i życzę Wam takiej ilości truskawek na krzakach. Na razie, cześć.